Wszyscy dobrze wiemy, że każde dziecko uwielbia malować farbami. Pomyślmy, ile frajdy może sprawić dziecku malowanie nie pędzlem, a palcami. STARPAK przygotował dwa zestawy takich farb. Takie farby muszą być w stu procentach bezpieczne, łatwo zmywalne i wolne od alergenów. Poza tym są wyprodukowane w stu procentach w Polsce. W każdym zestawie znajdziemy sześć bardzo intensywnych kolorów zamkniętych w czterdziestomililitrowych małych pojemniczkach. Zobaczmy, jak Amelia zareaguje na taką niespodziankę.
Cześć.
No hej.
Co ty tu masz?
A mam farby, ale nie takie zwykłe farby. To są farby do malowania, uwaga, palcami.
Wow!
No spróbuj. No i jak?
Mega!
Odrobina wody i wszystko schodzi. Rączki czyste. A nie mówiłem?